Dzisiaj mamy wigilię klasową, zacznijmy od opłatka.
Nawzajem, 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 nawzajem.
Ej Polska, wiem, że jesteś zdolny, ale leniwy.
Dlaczego mówisz to wszystkim?
YYY, wcale nie.
Słyszałem, jak Rosji to mówisz i masz rację, bo kradnie węgiel na PKP Cargo ze starym po szkole.
Dobra, skończmy i porozmawiam z Rosją.
A więc życzę ci zdrowia, i żeby pan od matmy nie zachodził od tyłu pana żony.
Co? Zaraz się tym śmieciem zajmę.
Obawiam się, że nie będziemy mieli sprawdzianu z matmy. Gdzie jest Estonia z prezentem dla nauczyciela? Kurwa, jeszcze mandarynki. Ej Polska, mam pomysła, powiem ci go na ucho. Wsadzimy Ukrainę do wora i to damy Unii Europejskiej. Dobry pomysł, bo ich ten cały streamer Crowley mnie wkurza. Proszę, oto pana prezent.
Dzięki.